Łożesz. Ale piękny.
W dzisiejszym odcinku zobaczycie legendarnego U pięćset pięć U-Boota dziewięć C przechwyconego przez Amerykanów w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Mateusz odwiedzi także amerykańskiego kolekcjonera, który odbudowuje właśnie działo szturmowe Sztuk cztery. Partnerem projektu Tank Hunter jest COBI. Buduj historię klocek po klocku. Partnerem projektu Tank Hunter jest sklep militaria kropka p l, dystrybutor produktów marki Mechanix Wear. Rękawic Mechanix używamy bardzo często i szczerze polecamy. Ze względu na wysoką jakość i świetny design. Klikajcie w linki w opisie i róbcie zakupy. W ten sposób wspieracie również Tank Huntera. Uwaga miłośnicy dobrej karnawałowej zabawy. Stary Spichrz przy Pałacu Kłanino zaprasza pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku na Bal Przebierańców. To będzie wyjątkowy wieczór i kolejna możliwość wspólnej zabawy z Tank Hunterem. Zapraszamy! Witajcie w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera. Tym razem Mateusza rzuciło za ocean, gdzie tropem ostatnich zachowanych ubotów trafił do Chicago. Do Muzeum U pięćset pięć, ubota, którego Amerykanie przechwycili na pełnym morzu czwartego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Jego zdobycie było przez wiele miesięcy objęte ścisłą tajemnicą, związaną również z przejętą na pokładzie maszyną szyfrującą Enigma. Dziś opowiemy Wam między innymi o tym niezwykłym okręcie. Mecenasami odcinka są dziś Bartosz Bawolski i Zbyszek Konkel. Uprzejmie dziękujemy i zaczynamy! U pięćset pięć to niemiecki okręt podwodny, jeden z czterech drugowojennych ubotów zachowanych do czasów współczesnych. Jego historia jest niezwykła, a żeby ją zgłębić, Mateusz wyruszył do Chicago, gdzie ten potężny okręt podwodny można podziwiać w całej krasie.
Okręt podwodny typu dziewięć C znajdujący się w Chicago to U pięćset pięć, przejęty przez Amerykanów w niemalże nienaruszonym stanie czwartego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, stał się jedyną jednostką zdobytą przez marynarkę amerykańską od tysiąc osiemset piętnastego roku. U pięćset pięć zdobyty dzięki złamaniu szyfru Enigmy. Amerykanie mieli informację, gdzie okręt się znajduje i dostali rozkaz jego zatopienia bądź przejęcia. Udało się okręt zdobyć w całości nienaruszony, udało się zdobyć również najważniejsze części tego okrętu, maszyny szyfrujące, między innymi Enigmę. Zdobyto też książki kodowe, dzięki którym dokładniej i precyzyjniej można było potem odczytywać meldunki Kriegsmarine. Tak więc po czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, yy, oczywiście dzięki złamaniu wcześniej szyfrów Enigmy, a dodatkowo dzięki tym książkom kodowym można było dokładnie wiedzieć, gdzie jaki okręt się znajduje i jaki meldunek wysyła do naczelnego dowództwa niemieckiej Kriegsmarine. U pięćset pięć tym samym przyczynił się już do totalnej klęski broni podwodnej, niemieckiej broni podwodnej na Atlantyku. U pięćset pięć jest jedyną właściwie w całości zachowaną jednostką typu dziewięć C. Żaden z okrętów typu dziewiątego nie zachował się do dnia dzisiejszego w całości. Mamy jeszcze jeden egzemplarz w Wielkiej Brytanii, ale jest to wydobyty w latach dziewięćdziesiątych i dzisiaj pocięty kadłub, niepoddany renowacji, wewnątrz bardzo mocno zniszczony i skorodowany, a U dziewięć, U pięćset pięć, okręt typu dziewięć, który znajduje się w Chicago, jest jedynym tak zachowanym okrętem. Jednocześnie, jak spojrzycie sobie, on ma w całości nienaruszone wnętrze. Co prawda przemianowany po zdobyciu na U S S Nemo, trafił do, teoretycznie do służby w amerykańskiej marynarki wojennej, ale nie trafił, nie był nigdy przez Amerykanów używany, bardziej był to kryptonim, a właściwie nazwa okrętu, tak aby nikt nie dowiedział się, że taki okręt niemiecki został w stanie nienaruszonym przez Amerykanów zdobyty. Załoga tego okrętu została również po przejęciu i po jego przejęciu odseparowana od innych jeńców, tak aby nikt nie wiedział, że Amerykanie ten okręt zdobyli w całości. No i podano oczywiście informację, że cała załoga tego okrętu zginęła. U pięćset pięć dzisiaj jest najlepiej zachowanym okrętem podwodnym, niemieckim okrętem podwodnym z okresu drugiej wojny światowej, bo nigdy nie był modyfikowany, nie był też użytkowany po wojnie, dzięki czemu jego wnętrze w całości zachowało swój oryginalny kształt. Oryginalny kształt zachował rozkład pryczy, toaleta, kuchnia, pomieszczenia łączności, czy nawet mostek dowodzenia. Te wszystkie pomieszczenia zostały dokładnie w takim kształcie, w jakim użytkowane były w czasie drugiej wojny światowej i jak oczywiście jaki kształt miały po jego powstaniu czy wejściu do służby w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. U pięćset pięć posiadał również jako jedyny oryginalny pokład. Jak spojrzymy sobie <clears throat> na y, Okręt w jego rufowej części, czyli w ruf-, w, przy rufowych wyrzutniach torped, możemy zobaczyć w całości doskonale zachowany pokład, czyli te wszystkie trapy, te wszystkie elementy, po których poruszała się załoga tego okrętu, jest zachowana, oryginalna w całości.
Prawie dwieście jednostek typu dziewięć wyprodukowano w czasie drugiej wojny światowej. Oczywiście w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku tę produkcję powoli zarzucano na rzecz okrętów typu dwadzieścia jeden. U dziewięć produkowane były tylko w stoczniach niemieckich, nie były produkowane przez Gdański, Elbląski, Schichau. Dziewiątki robiono tylko i wyłącznie w stoczniach niemieckich. Świetne są też różne interaktywne, interaktywne, interaktywne atrakcje właściwie dla widza, bo można wysterować U-Boota, porusza się oczywiście w zanurzeniu góra-dół, tak jak zobaczycie to na tym filmie, ale zobaczcie, jest też zabawka, że można poziomować za pomocą powietrza. Jest też przedstawiony kompresor Junkersa, który mógł sprężyć powietrze nawet do dwustu osiemdziesięciu barów. U dziewięć był bardzo kompleksowym okrętem. Wyobraźcie sobie do tego stopnia, że na niektórych dziewiątkach montowano specjalne śmigłowce Focke Agilis, które służyły do obserwacji pola wokół, wokół okrętów, holowane właściwie za tym okrętem z napędem śmigłowym. Mogły obserwować oczywiście znacznie większe pola, aniżeli obserwatorzy na kiosku tego okrętu. Tak więc pierwsze śmigłowce stworzone przez Niemców pływały również z okrętami podwodnymi typu dziewięć. Tak więc jest to niesamowita historia, niesamowite starcie dwóch potęg Stanów Zjednoczonych i trzeciej Rzeszy, które wówczas technologicznie górowały właściwie nad wszystkimi pozostałymi krajami. Rewelacyjną rzeczą jest też odtworzenie, właściwie takie przedstawienie tych pomieszczeń załogi. Możecie sobie zobaczyć dokładnie, jak te pomieszczenia załogi wyglądały, z oryginalnymi meblami, z oryginalnymi łóżkami, które są przeniesione tutaj żywcem z tego okrętu. Tak więc możecie zobaczyć dokładnie, jakie warunki panowały w tamtym czasie na U-Bocie. Jest też odwzorowana kuchnia, tak więc poza jeszcze okrętem można się przejść i popatrzeć, jak kuchnia na okręcie typu dziewięć wyglądała. Było to pomieszczenie niewielkie, być może troszeczkę większe aniżeli na Vesikko czy siódemce, ale jednak cały czas niewielkie.
U pięćset pięć dodatkowo ma jedną ciekawą historię wojenną. W czasie jednego z ataków, który przeprowadzony był dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, podczas ataku bombami głębinowymi na ten okręt, Jego dowódca popełnił samobójstwo i była to jedyna taka sytuacja w historii niemieckiej broni podwodnej. Tym dowódcą wówczas był Peter Zschech. Nie znamy przyczyn tego samobójstwa, ale najprawdopodobniej mógł po prostu spanikować, że okręt zostanie za chwilę zatopiony, być może nie chciał utonąć, popełnił samobójstwo. No i był to jedyny taki przy-, przypadek w historii. Można powiedzieć, że U pięćset pięć był dosyć pechowym okrętem, gdyż rok wcześniej został zbombardowany i ciężko uszkodzony podczas ataku jednego z samolotów Lockheed Hudson. Tak więc U pięćset pięć zyskał, zyskał jako jedyny okręt niemiecki amerykańską nomenklaturę, amerykańską nazwę U S S Nemo. Jednocześnie dla niemieckiej marynarki, patrząc na okręty typu dziewięć C, które były najbardziej skutecznymi okrętami w niemieckiej Kriegsmarine, U dziewięć C, dokładnie U pięćset pięć, ten okręt, z którym mamy tutaj do czynienia, nie był zbyt szczęśliwym okrętem, no i jego sukcesy nie były tak powalające jak innych znanych okrętów typu dziewiątego, które łącznie, łącznie zatopiły największy tonaż spośród wszystkich niemieckich okrętów podwodnych. U pięćset pięć właściwie w tej chwili zamyka naszą serię opowiadającą o okrętach podwodnych, które ocalały i które dzisiaj można zobaczyć w muzeach na całym świecie. Początek to Vesikko, który mogliście zobaczyć w Finlandii. Podczas naszej podróży do Finlandii jest to okręt typu, niemieckiego typu drugiego. Następnie pokazaliśmy Wam okręt typu siedem C. Był to U dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, znajdujący się w Niemczech w Labe. No i najnowocześniejszy okręt niemieckiej marynarki, czyli okręt typu dwudziestego pierwszego U dwa tysiące pięćset czterdzieści, przemianowany później na Wilhelm Bauer, który znajduje się w Wilhelmshaven. Jednakże wszystkie te trzy okręty, które widzieliście we wcześniejszych odcinkach, były w jakimś mniejszym bądź większym stopniu zmodernizowane i użytkowane po wojnie. A jedynie U pięćset pięć był tym okrętem, który nigdy po wojnie nie służył i nie był modernizowany. Ale jest to już ostatni okręt, który możemy Wam pokazać, bo innych typów niestety do dzisiaj, właściwie żaden z innych typów nie zachował się do dnia dzisiejszego. No ale generalnie jest to z grubsza, można powiedzieć, komplet wszystkich niemieckich U-bootów, jakie były użytkowane w czasie drugiej wojny światowej, czyli U dwa, U-boot typu drugiego, siódmego, dziewiątego i dwudziestego pierwszego.
Słuchajcie, niesamowita przygoda U pięćset pięć, dziewiątka, właściwie już dla mnie i dla Was dzisiaj się kończy, ale jest to absolutnie U-boot, który trzeba zobaczyć. Najciekawsza maszyna, jaką w życiu widziałem i najbardziej kompletna i oryginalna. Koniecznie musicie tutaj być.
Partnerem projektu Tank Hunter jest COBI, producent klocków dla dorosłych, którymi mogą bawić się również dzieci. W najnowszej ofercie znajdziecie między innymi nowy, potężny parowóz B R zero trzy, zbudowany z zawrotnej ilości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt cztery klocków COBI, który po złożeniu ma aż siedemdziesiąt centymetrów długości, a także historyczny wagon Skąpień, w którym podpisano kończący Wielką Wojnę układ rozejmowy z Niemcami oraz czołg M cztery A dwa E osiem Sherman, znany również jako Easy Eight, wraz z załogą, z którą można by nakręcić nie jeden film. Polecamy! A teraz z Chicago w Illinois przenosimy się do Delta w Colorado. Mateusz odwiedził tutaj amerykańskiego kolekcjonera i miłośnika pojazdów z drugiej wojny światowej, Randy'ego Bearda, który w miejscu znanym jako PanzerFabrik odbudowuje między innymi działo szturmowe Sturmgeschütz cztery.
Słuchajcie, jesteśmy w Colorado, w wspaniałym miejscu. Oczywiście pokażemy Wam czołgi, ale na początek chciałem Wam pokazać też coś bardzo unikalnego i bardzo ciekawego. Zobaczcie, to jest Fiat Topolino stworzony do drag race'ów, takich z lat sześćdziesiątych na jedną czwartą mili. Słuchajcie, Amerykanie mają taką fantazję, że budowali sobie takie samochody z różnych, naprawdę różnych nadbudów. Tutaj akurat w tej sytuacji Fiat Topolino z V osiem, z szerokimi laczkami, nie wiem ile one mają, ale na pewno przekracza to pół metra. A tu spójrzcie sobie, drugi drag car, Chevrolet Corvette, czyli najsłynniejsze chyba lat, auto lat sześćdziesiątych. Oczywiście też przygotowane do drag race'ów, ale tych samochodów jest tu więcej. Ale oczywiście nie to jest naszym głównym celem, tak więc pokażę Wam oczywiście za chwilę prawdziwą technikę czołgową z drugiej wojny światowej. Zobaczcie, a to jest przyczepa do Dodge'a Rama Randy'ego. Ale zobaczcie, najciekawsze dopiero znajduje się w przyczepie. Jest tutaj cały warsztat, no i oczywiście race car, czyli samochód wyścigowy, którym Randy porusza się na to.
four thousand horsepower.
cztery tysiące koni! Rozumiecie to? Zobaczcie, ten silnik ma cztery tysiące koni. To musi być niesamowita maszyna.
So it will go zero to three hundred twenty kilometers per hour in five hundred meters.
Na pięciuset metrach rozpędza się od zera do trzystu dwudziestu na godzinę. Takie maszyny też lubimy.
cztery tysiące koni w takiej maszynie. Ale to niesamowite. Zobaczcie.
Generator for power.
Ta przyczepa ma własną klimatyzację, własne zasilanie, własny warsztat, ale przede wszystkim własny garaż na tą specjalną maszynę o mocy czterech tysięcy koni mechanicznych. Powiem wam tak, ludzie, którzy składają czołgi, to naprawdę nieźli wariaci. Witam was dzisiaj z PanzerFabrik w Delta, Colorado. Z mną oczywiście znajduje się wielki twórca czołgów na ziemi amerykańskiej, czyli Randy. Hello, Randy.
Thank you for visiting.
E, jego dokonania możecie zobaczyć na stronie facebookowej PanzerFabrik albo na stronie w w w kropka panzerfabrik kropka net. Ale Randy zajmuje się odbudową, właściwie budową czołgów, bo bardzo często buduje je z niczego, tak jak chociażby Panzer dwa Lux, który stworzył, buduje zbudowany z niczego, ale y, oczywiście zajmuje się też odbudową. Odbudową między innymi tego pięknego Panzer cztery i odbudował jeszcze, odbudowuje właściwie jeszcze pan Sztuka czwartego, który w Stanach Zjednoczonych będzie jedyną dostępną sztuką dla publiki, czyli będzie jedynym takim pojazdem, który będzie można w tym kraju zobaczyć. Ponadto Sztuk cztery będzie posiadał oryginalny napęd, a Panzer cztery, który się w tej chwili tutaj znajduje i którego stworzył Randy, jest pojazdem, który brzmi i jeździ identycznie do oryginalnego Panzer cztery, dzięki temu, że ma zastosowany silnik niedostępny w Europie, jakim jest G M C, niemalże dwunastolitrowy silnik benzynowy z podobnych czasów jak te Maybachy, które stosowane były w Sztugach czy w Panzer czwórkach. Chciałem Wam pokazać ten czołg Panzer cztery, który jest częściową repliką wybudowaną w całości w Stanach Zjednoczonych. Ten pojazd właściwie w tej chwili już jest ukończony. Ukończony oczywiście z napędem, który nie jest jego oryginalnym napędem. Jest to napęd z F V czterysta trzydzieści dwa i silnik G M C, ale prawie dwunastolitrowy. Ta niesamowita maszyna wygląda, jakby dopiero co wyjechała z fabryki. Jest doskonale zrobiona wraz z wnętrzem. Tak więc będziecie mogli za chwilę zobaczyć sobie, jak wspaniale wykonane jest wnętrze. Nasz przyjaciel Randy wykonał tutaj niesamowitą robotę, yy, tworząc tak niesamowity pojazd w miejscu, gdzie w ogóle nie było ich w użytku i gdzie bardzo trudno i bardzo mała jest dostępność tych części, tak więc ta praca jest do tego dużo jeszcze trudniejsza. Nas oczywiście dzisiaj najbardziej interesuje Panzer cztery z uwagi na to, że sami budujemy taki pojazd, a tu spójrzcie. Niesamowite, bo oryginalny Sztuk cztery, który również w całości niemalże uchował się w Stanach Zjednoczonych, w tej chwili jest odbudowywany. On najprawdopodobniej będzie posiadał już oryginalną skrzynię biegów, oryginalny silnik.
Będzie to jeden z trzech sztugów cztery, a właściwie czterech sztugów cztery, jakie znajdują się w tej chwili na świecie, a jednocześnie i będzie to jedyny na ziemi amerykańskiej. Tak więc niesamowite rzeczy dzieją się nie tylko w Europie, ale również w Stanach Zjednoczonych. Jak sami wiecie, to wielki kraj, kraj wielkich możliwości, tak więc muszą tutaj być również wielkie projekty. Zauważcie, że Panzer cztery zbudowany przez Randy'ego został odtworzony z niezwykłą dbałością o szczegóły. Tak więc większość rzeczy została tutaj odtworzona niemalże tak jak w oryginale. E, oczywiście Randy wypełnił również magazyny amunicyjne, zastosował celowniki niemalże identyczne z tymi niemieckimi, zastosował również radiostacje, które są identyczne jak niemieckie, tak więc pomimo tego, że jest to częściowa replika, e, pojazd jest e, wyglądający dokładnie tak jak oryginalny. Tak więc jak sami widzicie, pojazd został świetnie odtworzony, e, włącznie z detalami, tak aby osoba, która siedzi w środku, mogła mieć takie doświadczenie pola walki. Panzer cztery oczywiście został zbudowany z niektórych oryginalnych części, jak chociażby spójrzcie na tą wieżę dowódcy. Ona jest w stu procentach oryginalna. Oczywiście na wieży użyto również oryginalnych pancerzy, oryginalne pancerze dachu, boczne, drzwiczki, oryginalne ekrany, tak więc znajduje się tu mnóstwo części oryginalnych z oryginalnego bojowego Panzer cztery, ale wykonano też dużo replik. Jak Randy sam powiedział, pierwszy pojazd, który budował, starał się zrobić dosyć szybko i w sposób dosyć uproszczony, tak więc ta wanna, która jest tutaj zastosowana, jest w większości wykonana z rzeczy nieoryginalnych. Oczywiście są tutaj przednie pancerze, jak chociażby takie elementy jak przednie pancerze są zastosowane oryginalne, ale dużo rzeczy jest też nieoryginalnych. Ale pojazd jest świetnie zrobiony, świetnie jeździ, dźwięk jaki wydaje, no przypomina dokładnie oryginalnego Maybacha. No i ja wam powiem szczerze, że yy, takich replik nie powstydziłoby się nie jedno muzeum, bo wygląda to dokładnie tak jak oryginał. Nasz przyjaciel oczywiście zaczął od budowy replik. Zaczął od budowy replik z Panzer dwa Luchs, czyli małych zwiadowczych pojazdów, dokładnie takich, z jakich korzystała czwarta niemiecka dywizja pancerna, między innymi na Mierzei Wiślanej. Takie Luchs, taki Luchs został przez niego zbudowany tylko i wyłącznie ze zdjęć. Teraz Randy poszedł już o krok dalej i w tej chwili budują repliki Luchsów, kolejne dwie, które będą już oparte o niemalże w całości oryginalne plany. Ale zobaczcie, da się zbudować czołg tak naprawdę z niczego i da się go zrobić naprawdę wiernie, bo ta replika jest niemalże doskonała. Z zewnątrz, a właściwie nawet i z wewnątrz nie jesteście w stanie dostrzec zbyt wielu różnic, bo tylko wprawne oko wyłapie, że skrzynia biegów, która znajduje się w środku, nie jest tą oryginalną skrzynią. No i silnik też nie jest tym oryginalnym silnikiem, ale dźwięk jest dokładnie identyczny. Podobnie jak w przypadku Panzer cztery, który znajduje się w PanzerFabrik, Są to pojazdy, które brzmią w stu procentach identycznie jak Maybach, bo są to prawie dwunastolitrowe silniki benzynowe, czyli pasujące dokładnie do tego, co było stosowane w czasie drugiej wojny światowej. Do tego spójrzcie, niesamowitą rzeczą, jaka się tutaj znajduje, jest również T trzydzieści cztery produkcji zakładów Bumar Łabędy, czyli polski teciak budowany już po wojnie, ale świetnie te dwa pojazdy komponują się tutaj ze sobą w jednym miejscu, w jednym garażu, pasując do tej drugowojennej historii, z którą my na co dzień się ścieramy. Zobaczcie, tutaj mamy niemalże w pełni oryginalnego Sztuga cztery. Oczywiście zawsze potrzeba użycia jakichś części odtwarzanych, jakieś rzeczy trzeba dorobić. Tak też jest w przypadku tego Sztuga cztery. Ale spójrzcie, cała oryginalna wanna, oryginalna nadbudowa, oryginalne zwolnice wraz z dyferencjałami, tak więc duża część tych rzeczy jest przygotowana już pod oryginalny napęd, który zapewne niedługo tutaj trafi. Co ciekawe, rozmawiałem z Randym i najprawdopodobniej w przyszłości jeden z tych pojazdów, Panzer cztery bądź Sztuk cztery, najprawdopodobniej taki Sztuk cztery mógłby trafić do Muzeum w Overloon, który użytkowany na imprezach, które bardzo lubimy, na których lubimy się spotykać, również przez naszych amerykańskich przyjaciół byłby nie lada ciekawostką, która odbudowana w Stanach Zjednoczonych trafiłaby do Europy. Właściwie odbudowa niemieckiego czołgu w Stanach Zjednoczonych i jego powrót do Europy to mega ciekawa przygoda tego sprzętu, który najpierw wyjeżdża, potem wraca. To takie ciekawe zjawisko, że e, potrzeba odbudować taki ciekawy pojazd po to, żeby mógł znaleźć się w naszym europejskim muzeum, ale również e, takie pojazdy, które znajdują się w tej chwili, a właściwie nie znajdują się w amerykańskich muzeach, mogą wzbogacić tutejsze kolekcje i wy, e, odwiedzając kiedyś Amerykę, możecie sobie takie Sztugi cztery czy Pancery cztery zobaczyć w akcji. A ten pojazd jest naprawdę świetnie zrobiony, świetnie przygotowany. No czeka właściwie już tylko na dokończenie nadbudowy i montaż oryginalnego napędu, który sprawi, że będzie on naprawdę wielkim unikatem w Europie.
Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Oryginalne e, pancerze boczne. Widać, że płyta przednia nie pochodzi dokładnie od tej sztuki, ale zobaczcie, jak to wszystko jest świetnie spasowane. I sto procent oryginału, czyli praktycznie wszystkie burty, wszystkie elementy tego czołgu są w stu procentach oryginalne. No wiadomo, że te wnętrza, czyli elementy, które były wykonane z cienkiej blachy, muszą być odtworzone w całości, czyli trzeba po prostu wykonać ich repliki. No i tak, tak też stało się w tym przypadku, tak więc wnętrze pojazdu musiało być dorobione, ale jest dorobione, bym powiedział, w sposób doskonały, tak więc nie powstydziłyby się tego nawet zakłady Nibelungenwerke.
Wyobraźcie sobie, że za tą drogą znajduje się już tylko pustynia i nasz kolega, który składa swoje czołgi, może pojechać sobie stąd, ze stanu Colorado, do odległego około sto mil stanu Utah swoim czołgiem bez żadnych problemów. I to byłoby wszystko na dzisiaj z miejscowości Delta w Colorado. Masywne projekty, wielkie projekty, no i oczywiście musi być masywny czołg do jazdy na co dzień. Zobaczcie, jaką masywną maszyną porusza się Randy na co dzień. Dodge Ram, który ma siedem i, nie, przepraszam, piętnaście ton na haku, czyli może holować nawet piętnastotonową przyczepę. Niesamowite projekty, niesamowite pojazdy, ale też niesamowite maszyny do jazdy na co dzień. Pozdrawiam Was w Delta, Colorado.
To wszystko na dziś. Dziękujemy serdecznie, że byliście z nami i zapraszamy już za tydzień, jak zwykle w czwartek o dwudziestej. Ogromne podziękowania za każdą łapkę, komentarz i suba. Gorące uściski przesyłamy także naszym patronom z Patronite'a i YouTube'a, którzy współtworzą ten projekt własnym wysiłkiem, dokładając co miesiąc kolejne cegiełki do jego budowy. Dziękujemy. Wśród naszych wspaniałych mecenasów są Andrzej Aleksandrowicz, Ajent Jacek Arendt, Przemysław Giebabi, Roman Banaś, Bartosz Bawolski, Jarosław Bąk, Rafał Bejrut, Jakub Biesiada, Bishop Biskup, Tomasz Błaszkiewicz, Grzegorz Borecki, Artur Borna, Damian Boruch, Łukasz Buczko, Daniel Budzisz, Sebastian Bujakiewicz, Przemysław H., Marcin Chojnacki, Radosław Chrząstek, Adam Ciesielski, Daniel Cisowski, Tomasz Ciuruś, Krzysztof Cukierski, Marianna D., Andreas Czyzewski, Krzysztof Dąbrowski, Franek Dolas, Andrzej Duda, Lukas Dylik, Mikołaj Dynarowicz, Jay, Andrew Black, Dawid Fal, Krzysztof Fidler, Marcin Filipowski, Michał Futera, Piotr Gawdziński, Krzysztof Goździkowski, Marcin Górny, Dominik Graczykowski, Tomek Grącki, Andrzej Grochola, Piotr Grochot, Tomasz Grzelak, Przemek Grządkowski, Michał Grzybowski, Gwiazda Gwiezdny Poszukiwacz, Mateusz Hamera, Mateusz Haplicznik, Tomasz Choinka, Mariusz Huber, Maciej Irlik, Adam Jackowski, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Maciej Kaczkowski, Matthew Kaczmarek, Maciej Kaniewski, Aleksander Kapica, Michał Kapiec, Bart Kajor, Kasper, Aleksander Klem, Michał Klimczak, Krzysztof Kochaniak, Anna Konieczny, Zbigniew Konkel, Mariusz Koralewski, Mariusz Korzeniewski, Artur Kozłowski, Marek Kozłowski, Marek Krause, Marian Krzyszowski, Krzywy Jas, Pacior K R K, Dawid Krzyczkowski, Adam Kukiełka, Paweł Kuligowski, Adam Kwiatkowski, Mateusz Lasota, Wojciech Latopolski, Tomasz Lewucha, Albin Lojkowski, L P, Andrzej Łądka, Szymon Łodyński, Maciej F M, Karol Magiera, Michał Majerczyk, Kamil Mańkowski, Mateusz Gołs dziewięćdziesiąt siedem, Jacek Mazan, Maciek Mądrzak, Andrzej Melonek, Daniel Miraszewski, Piotr Młynarczyk, Paweł Mot, Marek Musiał, Piotr Nadulicz, Robert Nicgorski, Krzysztof Nieszkowiecki, Olek Nowakowski, Sebastian Nowiński, Piotr Nyszczuk, Grzegorz Odrowąż, Dorota Orzechowska, Pajpa tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, Michał Pajszczyk, Pancer Magneto, Pawias, Krzysztof Pawlik, Marcin Pawlowicz, Leszek Peżanowski, pięćdziesiąt P L N, Krzysztof Poczekaj, Patryk Puls, Ralf dziewięćdziesiąt dziewięć D E, Kamil Ramza, Tomasz Romanowski, Robert Rąpalski, Witold Rozmarynowicz, Michał Semczyszyn, Krzysztof Jarema-Skąpiński, Krzysztof Siedlarz, Dominik Sieracki, Mariusz Smoleń, Dariusz Spyra, Krzysztof Stanior, Mariusz Stoczkiewicz, Daniel Strojk, Strzyga, Łukasz Suwała, Krystian Szczęśniak, Piotr Szmagier, Marek Ślęczka, Bartłomiej Światłowski, Wojciech Tarki-Tarkowski, Tomasz Tracz, Marek Trębicki, Adam Trzaskowski, Filip Urbański, Jacek Warsicki, Michał Tomasz Warszawski, Wilk Welesa, Piotr Wierzbowski, Wiesław S., Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Krzysztof Wiśniewski, Marcin Wiśniewski, Kamil Włodarski, Kacper Woźniak, Mateusz Woźny, Krystian Ziętek, Konrad Zyśk, Artur Żak, Bartek, Grzegorz, Konrad i Leszek. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy już za tydzień, jak zwykle w czwartek o dwudziestej. Do zobaczenia.